No.
Jedną z ulic w centrum miasta, tak zwaną ulicę Miłą, którą mieszkańcy tutaj nazywają ulicą Błotną, bo jest same błoto, same dziury, władze nic z tym nie robią. Poprzednie obiecały, te obiecały, a ulica jak była dziurawa, tak jest dziurawa. O, tu trochę kamyka rozsypali, bo to było wielkie jedno bajoro.
No i, no i jeszcze nigdy tej ulicy nie zrobią.
Nie zrobią nigdy, no pewnie, że nie zrobią nigdy. O, tu jakieś kamienie porozwalane. Można sobie urwać połowę zawieszenia, zderzaków i co tylko się jeszcze da. O, tutaj troszeczkę prosto. Ostatnia ekipa jeździła, prostowała tą drogę, równała.
No i zawsze
Ale jak widać na załączonym obrazku, dziury są dalej. Prędkość, jaką się poruszam, to jest, nie wiem, czy pięć kilometrów na godzinę, a rusza całym samochodem. O, pyk, pyk. O, teraz podjeżdżamy tutaj pod budynek wielorodzinny nasz, mieszkalny, pod którym zawsze są największe dziury, najwięcej błota, najwięcej wody.
I przy samym wejściu do garażu nie można, nie da się wjechać.
Nie da się wjechać dokładnie. Wejście na klatkę od razu skutkuje naniesieniem błota, brudu. O, proszę zobaczyć, jak pięknie to wszystko wygląda. Musiałem się zatrzymać, bo się nie da przejechać. Trzeba zwolnić i na pół sprzęgle sobie jechać. Ci, co nie wiedzą, przelatują tutaj, zostawiają pół zawieszenia. No ale cóż, centrum miasta, centrum miasta. Nic, tylko mieszkać w centrum miasta. O, tam jeszcze sporo, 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 ale czas nam się kończy.